Jaśnie panie, przepraszam, że zakłócam spokój, ale do domu wdarła się jakaś osoba. Próbowałem ją powstrzymać, ale nie chciała słuchać.
Kto to taki?
Wybaczy pan, ale nawet nie raczyła się przedstawić.
Triss?
We własnej osobie.
Ja myślałem, że jesteś teraz w Kowirze.
Znudziło mi się czekanie na ciebie, więc postanowiłam wyrwać się do Toussaint. Zażyć trochę słońca, zobaczyć, jak się sprawy mają. Mówiłeś, że to będzie chwila.
Sprawy mają się ku końcowi, całe szczęście. Niedługo będziemy mogli wrócić na północ.
Mam nadzieję, że nie masz mi za złe, że przyjechałam tak bez zapowiedzi.
Wiesz, dotąd nie przepadałem za niespodziankami. Kojarzyły mi się z pracą. Prawo niespodzianki, dziecko niespodzianki. Ale chyba zmienię zdanie. Wychodzi na to, że niespodzianki potrafią być też miłe. Bardzo miłe. Chodźmy na chwilę na dwór. Jest tu taki zakątek, który powinien ci się spodobać. Jak tam sprawy w Kowirze?
Jak to w Kowirze? Cudownie nudne i przewidywalne. Na posiedzeniach Rady omawiamy głównie kwestie handlowe, cła, prawa składu i tak dalej.
Nie nuży cię to?
Znasz to ofirskie porzekadło? Obyś żył w ciekawych czasach. Ja już się nażyłam i z chęcią zaznam trochę spokoju. Pozostali czarodzieje, którzy sami się przedarli na północ, albo ci, których przywiozłam z Novigradu, myślą tak samo. Nie poznałbyś ich. Żadnych koterii, spisków, knucia. Po prostu siedzą i pracują na pożytek królestwa.
Czasem myślę, że to wszystko jest zbyt piękne, żeby było prawdziwe. Że zaraz coś się stanie, wybuchnie kolejna wojna. Ale póki co jest dobrze. A kiedy pozamykasz tu swoje sprawy i do mnie dołączysz, będzie jeszcze lepiej.
No, to jak ci się podoba moja winnica?
Myślę, że znasz odpowiedź. Bardzo. Dom duży, ale nieostentacyjny, pięknie położony. Idealny na wspólne wakacje.
Dopiero co zrobiłem remont. Zapłaciłem jak za zboże, ale chyba było warto. W ogrodzie są już nowe sadzonki, kwiaty, ale wciąż mam wrażenie, że czegoś im brakuje. Może labirynt z żywopłotu, a w środku rzeźby? Całkiem gołe.
Ojej, Geralt, nie wypominaj mi tego balu. Wino jakoś szybko uderzyło mi do głowy i...
Nie wypominam, tylko wspominam. Tamten wieczór był magiczny i twoja suknia. Pięknie w niej wyglądałaś.
Mam ją ze sobą. Mogę założyć któregoś wieczoru. Zjemy kolację na dworze, przy świecach. Posłuchamy, jak grają cykady, hm?
Nie mogę się doczekać. Jak mnie tu znalazłaś? Kawał drogi z Koviru.
<laughs> Mam swoje sztuczki, Geralt. Chytromancję choćby.
No tak, racja. Widziałaś w odbiciu coś jeszcze? Coś, co nam się przydarzy?
Zoltan się do nas wprowadzi.
Błagam, powiedz, że żartujesz.
Możesz odetchnąć. Z tego co wiem, siedzi w Novigradzie i prędko się stamtąd nie ruszy. A na poważnie... Tak, widziałam parę strzępków naszej przyszłości, ale wolałabym ci nie mówić, co dokładnie.
Czemu?
Bo ponoć polubiłeś miłe niespodzianki.
Jesteś pierwszy raz w Toussaint, prawda? Może pokażę ci okolice.
Wybacz, ale poczyniłam już pewne plany.
O, to co będziesz robić?
Leżeć plackiem na słońcu i nigdzie się nie ruszać.
Faktycznie napięty grafik. Nie przepracujesz się, aby?
Wiesz, muszę się nacieszyć pogodą, nim wrócę na północ. Znasz ten żart? Jak poznać, że w Kowirze nastało lato?
Deszcz jest trochę cieplejszy.
Otóż to. I niestety nie jest to przesada.
Może nie powinnam ci tego mówić, bo jeszcze się rozmyślisz i do mnie nie przyjedziesz.
Nie martwiłbym się o to. Zostawię cię na chwilę samą, dobrze?
Na chwilę.